Cel klienta był prosty. Chciał mieć system multimedialnych monitorów z Androidem dla dzieci. Wybraliśmy monitory Ampire, które mogą pracować niezależnie, tak aby każde dziecko mogło oglądać coś innego. Na deser aktywowaliśmy w tym Touaregu Android Auto i CarPlay, czyli dwa systemy dla kierowców, które pozwalają na przykład na korzystanie z map Google w aucie. Cześć! Jesteśmy ekipą sklepu Hadron i od 25 lat zajmujemy się doposażaniem samochodów. Zostaw subskrypcję lub łapkę w górę, żebyśmy wiedzieli, że warto dla Was robić kolejne filmy. A tymczasem przenosimy się do Touarega. Cały system składa się przede wszystkim z dwóch monitorów zagłówkowych 9-calowych o rozdzielczości ekranu 1024 na 600 pikseli każdy. Każdy z nich ma oddzielny Android Box, więc każdy z monitorów jest oddzielnym, autonomicznym systemem opartym na pełnym, otwartym Androidzie. Zaczynamy od znalezienia zasilania dla tych monitorów i elektrycznie podłączenie nie jest tu jakoś przesadnie skomplikowane, bo trzeba znaleźć trzy punkty. Zasilanie postacyjkowe na czerwonym przewodzie, na żółtym zasilanie stałe i oczywiście masa na czarnym. My tu wykorzystaliśmy wiązki, które znajdują się przy gnieździe zapalniczki. No w takim gnieździe najczęściej jest zasilanie postacyjkowe. Same monitory będą na takich obejmach. W komplecie są różne zaciski w zależności od grubości prętów zagłówka, tak żeby całość pasowała do większości aut. Teraz trzeba rozbroić fotele i przeprowadzić przewody środkiem fotela. To może wymagać poszerzenia wpustów przy tych prętach zagłówkowych, tak żeby zmieścić przewody. Od góry łączymy przewody z monitorami i umieszczamy je na zagłówkach. Jak widać, monitory są dość cienkie, to wyprowadzenie przewodów też jest estetycznie zrobione, więc całość nie zaburza linii wnętrza auta. Z drugim zagłówkiem oczywiście postępujemy w ten sam sposób. Od dołu trzeba monitory podłączyć do Android Boxów. Całość została tu ukryta pod fotelami, tak aby nie przeszkadzała nogom, a jednocześnie by nie było problemu z elektrycznym przesuwaniem foteli.
I generalnie wszystko już działa. Tu klient wybrał najprostszą wersję podłączenia, ale rzućmy okiem na schemat, co tu można jeszcze zrobić. Mamy tu wejście HDMI, więc bez problemu można tu podłączyć na przykład PlayStation dla dzieci. Wejścia na kartę SD i USB, no fajnie, że są, ale to bez szału, bo nikt nie będzie nurkował pod fotel, żeby to podłączać za każdym razem. Kolejne USB można wykorzystać do ładowania telefonu. Gniazdo można wyprowadzić gdzieś na słupek, żeby to estetycznie wyglądało. I dźwięk. Dźwięk można tu wyprowadzić na fabryczny system auta. To w zależności od samochodu będzie wymagało mniejszej lub większej gimnastyki. W tym przypadku klient wybrał bezprzewodowe słuchawki. To ma pewną zaletę, otóż zapewnia po prostu komfort w podróży. Można tu też wejść sygnałem AV przez cincze, ale to jest średni pomysł. Żeby wykorzystać w pełni ten cały system, należy udostępnić internet z telefonu lub routera samochodowego. Do takiego routera też znajdziecie link w opisie tego filmu. Nad samym interfejsem nie ma się co tutaj pochylać, bo obsługa jest tu banalna, ekran jest responsywny, więc dziecko sobie bez problemu poradzi. Można odpalić Netflixa, YouTube'a, ściągnąć jakieś gry ze sklepu Play, no tak jak na telefonie z Androidem. Od biedy jest tu też Mirror Link, czyli opcja przerzucania obrazu z telefonu na te monitory. My tu nagrywamy telefonem, więc mamy taką trochę incepcję, ale co do zasady pokazuje to, jak ta opcja działa. Na koniec udało nam się tu uzyskać Android Auto i CarPlay. To takie dwa interfejsy dla kierowców, na przykład z mapami Google. Fabrycznie w tym aucie w większości przypadków ta opcja jest odblokowana. Tam, gdzie nie jest odblokowana, można to zrobić, można ją odblokować w odpowiedni sposób. I na dziś to tyle. Więcej informacji jak zawsze znajdziecie w opisie tego filmu. Do następnego razu.